Dzień dobry, dzieci. W tym dziwnym czasie, kiedy nie możecie chodzić do szkoły ani do przedszkola, postanowiłem dołączyć się do akcji, którą przygotowali wasi nauczyciele dla was i przeczytać wam jedną bajkę. Bajka, którą przeczytam, nosi tytuł Titelitury. Dziwny tytuł, ale myślę, że jak ją przeczytam, to wszystko wam się wyjaśni. Gotowe? Zaczynamy. Był sobie kiedyś młynarz, który miał piękną córkę. Pewnego dnia przyprowadzono go przed oblicze króla, ponieważ nie płacił podatków. Przerażony młynarz powiedział: Wasza wysokość, mam córkę, która potrafi uprząść złoto ze słomy. Król kazał przyprowadzić córkę młynarza do pałacu. Zaprowadzono ją do komnaty pełnej słomy. Jeśli przed świtem uprzędziesz złoto z tej słomy, twój ojciec nie zostanie ukarany, powiedział król. Błagała, aby zwolniono ją z tego obowiązku, bo wiedziała, że nie uprzędzie złota ze słomy, ale na darmo. Zamknięto ją w komnacie. Usiadła i zaczęła płakać. Po chwili wszedł do komnaty dziwny, mały karzełek. Czemu jesteś taka smutna? Zapytał. Król rozkazał mi uprząść złoto z całej tej słomy, a ja nie umiem tego zrobić, odpowiedziała. Mm, dobrze, a co mi dasz, jeżeli zrobię to za ciebie? Zapytał karzełek. Dziewczyna zaproponowała swój naszyjnik. Karzełek zgodził się. Usiadł przy kołowrotku i zaczął prząść. Następnego ranka król był tak zadowolony z tego, co zobaczył, że zechciał więcej złota. Kolejnego wieczoru zamknął córkę młynarza we większej komnacie, wypełnionej jeszcze większą ilością słomy i dał jej czas do rana. Kiedy znowu siedziała i płakała, pojawił się karzełek i zapytał: Co mi dasz, jeśli uprządę złoto z tej słomy? Tym razem dziewczyna oddała mu swój pierścień. Rankiem król wciąż jeszcze nie był zadowolony z tego, co miał. Dziewczynę przeniesiono do jeszcze większej komnaty, w której leżały olbrzymie snopki słomy. Król obiecał jej: Jeśli tej nocy dasz radę uprząść złoto z tej słomy, zostaniesz moją żoną.
Karzełek pojawił się ponownie i znów zadał pytanie. Co mi dasz w zamian za pomoc tym razem? Była zrozpaczona, ponieważ nie miała już niczego, co mogłaby oddać. W takiej sytuacji musisz obiecać, że gdy już będziesz królową, oddasz mi swoje pierwsze dziecko, powiedział karzełek. Córka młynarza nie miała innego wyboru, jak zgodzić się na to żądanie. Zanim słońce wzeszło, cała słoma stała się błyszczącym złotem. Król był tak zadowolony i dotrzymał słowa, biorąc córkę młynarza za żonę. Po roku królowa wydała na świat urocze dziecko. Była tak szczęśliwa, że zapomniała o zabawnym, małym karzełku i obietnicy, jaką mu złożyła. Lecz pewnego dnia karzełek pojawił się i przypomniał o umowie. Królowa zaproponowała mu wszystkie skarby królestwa, ale on odmówił. Ogarnął ją głęboki żal na myśl o tym, że musi rozstać się ze swoim dzieckiem. Wreszcie karzełek uległ jej błaganiom i rzekł. No dobrze, dam ci trzy dni. Trzy dni. Jeśli w tym czasie zgadniesz, jak mam na imię, możesz zatrzymać dziecko. Królowa nie spała całą noc, spisując listę imion, jakie kiedykolwiek słyszała. Następnego dnia karzełek pojawił się ponownie. Przeczytała mu całą listę imion. Piotr, Jan, Marek, Tomasz, Henryk, Jeremiasz, ale po każdym odczytanym imieniu słyszała jedną odpowiedź. Nie, nie, to nie jest moje imię. Drugiego dnia królowa próbowała rzadziej używanych imion, a nawet takich, które sama wymyśliła. Lecz karzełek tylko się śmiał i mówił: <laughs> nigdy nie zgadniesz, jak mam na imię. Kiedy już żadne imię nie przychodziło jej do głowy, królowa wysłała swoich służących, aby obeszli królestwo w, poszukiwan- w poszukiwaniu innych imion. Wszyscy z wyjątkiem jednego służącego wrócili z pustymi rękami. Gdy ten ostatni służący późnym wieczorem wracał do zamku, usłyszał karzełka wykrzykującego w lesie: Królowa nigdy nie wygra w zabawie, bo mam na imię Titelitury. Wierny służący opowiedział królowej o swoim odkryciu. Trzeciego dnia, kiedy przybył karzełek, królowa próbowała dalej. Czy na imię ci Barabasz? Nie jesteś wcale blisko, usłyszała w odpowiedzi. A może Zachariasz? Zapytała. Nie, zdecydowanie nie.
Wreszcie zapytała. A czy twoje imię to Titelitury? Kto ci to powiedział? Kto ci to powiedział? Lamentował zaskoczony karzełek. Wymachiwał pięścią i tupał nogami tak, że zrobił dużą dziurę w podłodze i wpadł w nią. Stękając i jęcząc, wydostał się z dziury i uciekł. A król, królowa i ich dziecko nigdy nie mieli już do czynienia z Titeliturym i żyli szczęśliwie w swoim królestwie. Już wiecie, skąd tytuł Titelitury?